Witajcie przyszli absolwenci szkół średnich. Nazywam się Piotr Lolowski i jestem studentem drugiego roku gastronomii i hotelarstwa na Wydziale Żywienia Człowieka w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Skoro mnie oglądacie, to zapewne interesujecie się tematyką związaną z żywieniem człowieka, technologią żywności, a także zarządzaniem w gastronomii i hotelarstwie. Jeśli tak, to trafiliście w idealne miejsce. Jeśli przedmioty przyrodnicze, to jest biologia, chemia, fizyka, a także matematyka, nie są Wam obce, to powinniście zdawać je na maturze, aby dostać się na kierunek gastronomii i hotelarstwa na SGGW. Jest to kierunek bardzo interdyscyplinarny. Już od pierwszego roku mamy przedmioty takie jak etyka czy socjologia, toksykologia żywności czy chemia żywności, ochrona praw konsumenta czy prawo żywnościowe, ale przede wszystkim są to przedmioty skoncentrowane na branży gastronomicznej oraz hotelarskiej. Między innymi będziecie mieć przedmioty takie jak podstawy hotelarstwa, projektowanie zakładów gastronomicznych, projektowanie nowych potraw, a także obsługa konsumenta. Mnie osobiście najbardziej interesują mikrobiologia, chemia żywności, toksykologia żywności, a także towaroznawstwo. Program podstawowy studiów możecie sobie poszerzyć o przedmioty fakultatywne, na przykład socjologię żywienia, catering, a także technologie gastronomiczne, w tym m.in. kuchnie molekularne. Gastronomia i hotelarstwo jest kierunkiem ściśle praktycznym, na którym praktyki wynoszą aż 600 godzin w ciągu 3 lat. Praktyki te można odbywać w najlepszych hotelach oraz restauracjach w Warszawie, nawet tych z gwiazdką Michelin. Co prawda, do znalezienia pracy w gastronomii czy hotelarstwie nie potrzebujecie wyższego wykształcenia. Jednakże, jeśli myślicie o tym, aby prowadzić, założyć swe własne przedsiębiorstwo lub aplikować na stanowiska menedżerskie, potrzebujecie wiedzy, którą na tym kierunku zdobędziecie. Nauka na SGGW to nie tylko zdobycie wyższego wykształcenia, ale także przyjaźni oraz wspomnień do końca waszego życia. Jeśli do tej pory się zainteresowałem, to znaczy, że jest to miejsce dla ciebie. Serdecznie Was zapraszam i do zobaczenia w przyszłym roku akademickim.